Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix. Witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na szóstą kolejkę spotkania LaLiga Santander, Liga Hiszpańska, Derby Madrytu. Atletico Madryt zmierzy się z Realem Madryt. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 24 września o godzinie 21 na stadionie Metropolitano Stadium w Madrycie, na stadionie Atletico Madryt. Więc tak to wygląda. A transmisja będzie na Eleven Sports 1. Dobrze, to bez przedłużania jedziemy, tylko wam powiem tabelę. Real Madryt zajmuje trzecie miejsce, ma 15 punktów. Atletico Madryt jest na ósmym miejscu i ma 7 punktów, tylko że mecze ma rozegranych tylko 4. No a Real tylko 5 spotkań ma rozegranych, więc są zaległości. No to jedziemy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za moment zapraszamy Państwa na spotkanie w La Liga. Atletico Madryt zmierzy się z Realem Madryt.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Odkąd Atletico Madryt powróciło do grona potentatów hiszpańskiej piłki, wchodząc jednocześnie na europejskie salony, ich znakiem firmowym stał się mocny, nieustępliwy atak. Co ciekawe, za każdym razem, gdy utytułowany snajper odchodził z klubu, w mig znajdowano mu godnego następcę.
Tak jest w istocie. Torres, Forlan, Falcao, Diego Costa, potem doszedł Alvaro Morata. To nie przypadek.
Realizator przedstawia nam teraz wyjściowy skład Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W defensywie José María Jiménez wystąpi obok Mario Hermoso. De Paul oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. Z kolei w ataku zobaczymy Alvaro Moratę współpracującego z Antoine'em Griezmannem.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Ederem Militao. Dalej Rodrigo oraz Vinicius Junior zagrają jako boczni pomocnicy. W linii napadu wystąpi dziś Karim Benzema. Jedziemy, proszę Państwa. Od środka rozpoczyna Atletico Madryt. Co za popis umiejętności teraz. Był faul, ale sędzia nie gwiżdże. Atletico nadal przy piłce. Molina. I Koke. Koke. Piłka chodzi jak po sznurku. Od zawodnika do zawodnika. I Griezmann otrzymuje podanie. Griezmann! Courtois pokazał teraz najwyższą klasę.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Eduardo Camavinga. Camavinga w ofensywnej akcji. Czy będzie z tego bramka? Oblak! Oblak, co za interwencja! Przecież piłka była już w bramce. W okolice jedenastki teraz wrzuca. I mamy otwarcie w tym derbowym starciu. Pierwsi trafiają goście. No, słychać te głośne gwizdy ze strony kibiców gospodarzy. Teraz drużyna miejscowa nie ma wyboru. Musi przycisnąć.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Benzema z kolei zrobił to, co do niego należy. Doskonale odczytał tor lotu piłki i bezlitośnie wykończył to strzałem głową.
Dali sobie wbić gola, przegrywają, ale Atletico nie podda się łatwo. Morata. Rodrigo de Paul. Alvaro Morata. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie.
Modric dalej prowadzi piłkę. Ma klej w nodze. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Griezmann. De Paul. I Griezmann otrzymuje podanie. Czy strzeli? Bez najmniejszych problemów teraz Courtois.
Kiepsko dziś dla Realu wygląda statystyka posiadania piłki. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Świetnie teraz interweniował. Mogło być bardzo, bardzo groźnie. Uwaga, Camavinga przy piłce. Zobaczmy, co zrobi. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Antoine Griezmann. Griezmann znów z piłką. Courtois! Jak on to wyjął? Wspaniale zachował się Bale.
Tylko posłuchajmy reakcji fanów na ten rzut rożny. Dla ich ulubieńców to pierwsza od dawna okazja na wyrównanie.
Za chwilę ponowią próbę z rzutu rożnego. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Co za parada Thibaut Courtois! Wydawało się, że nie sięgnie. Brawo! To się nazywa ostatnia linia obrony. Piłka do nogi Moraty. Szansa na wyrównanie! Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Griezmann mocno kieruje piłkę na środek szesnastki. No jednak nic z tego nie będzie. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. To, co w pierwszej połowie grał Karim Benzema, to kosmos. Zachwyciło mnie. Ciebie, Jacku, pewnie tak samo.
Rzeczywiście świetny to jest występ. Kiedy schodzi się do szatni, mając na koncie bramkę dającą prowadzenie, to jest zawsze ogromny zastrzyk pewności siebie. Jestem pewien, że
Proszę Państwa, w derbach Madrytu na razie Real Madryt lepszy od Atletico tylko 1-0 po bramce z główki Karima Benzemy. Wiadomo, Benzema już nie gra w Realu, tylko gra w klubie arabskim.
Zrobiłem sobie zmiany. Wejdzie Tchouaméni. Kto jeszcze wejdzie? Mendy, no, Camavingę. Kogo by to jeszcze wpuścić? Asensio. Niech wejdzie za Modricia. W sumie Kroos niech zejdzie, a Modric zostanie. No i tyle. Dobrze, widzimy się po meczu tego spotkania.
Gramy. Królewscy na prowadzeniu po pierwszej połowie. Ale jednobramkowe prowadzenie nie gwarantuje niczego. Tu jeszcze będzie ciekawie. Morata. To może być okazja dla Atletico. Szuka, może być groźnie. Dobrze przerwana akcja, ale będzie rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Nadal bardzo groźnie. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Otóż to, gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Trudno się chyba było spodziewać, żeby Benzema tego nie wykorzystał, zwłaszcza z takiej odległości. Francuz to przecież napastnik kompletny. Takie trafienia to dla niego formalność.
2-0, gramy dalej. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Kibice zdecydowanie domagają się strzału. On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Vinicius.
I zbiega teraz w kierunku środka boiska. Vinicius broni ten strzał, ale co dalej? Dobre teraz piąstkowanie. Utrudniają mu rozegranie. Teraz piłka u Lemara. A teraz już z piłką Antoine Griezmann. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. No niepewna interwencja. Ale na razie nic z tego nie będzie.
Kiedy pomyślę o tej sytuacji sprzed chwili, zadaję sobie jedno pytanie. Jak on to wyjął? To czysta magia, a na pewno szósty zmysł.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Utrata piłki. Uwolnił się spod krycia, okazja! O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
I mamy obecnie 3-0. Na tablicy świetlnej jedynka. Koniec meczu. Królewscy wygrywają to prestiżowe spotkanie.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
No i proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. Real Madryt pokonuje Atletico Madryt 3-0. No coś pięknego, moi drodzy, w tych derbach się dzieje. Hat-trick Karima Benzemy. No dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja wszedłem na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.